Witam. Co mnie najbardziej denerwuje w tym kotle? A denerwuje mnie to, że każdorazowo, kiedy trzeba do kotła zaglądnąć, trzeba otworzyć klapkę krótkiego obiegu. Tak zaleca producent. Przestałem się stosować do tego, ale tak zaleca producent. Z tym, że klapka znajduje się w tym miejscu takim, że nie ma dźwigni, aby ją otworzyć, zamknąć. Trzeba otworzyć drzwiczki, wyciągnąć klapkę, zamknąć, zamknąć yy, zasilanie powietrza, dołożyć opał, yy, znowu otworzyć, zamknąć, otworzyć zasilanie powietrza i człowiek może się zakręcić przez roztargnienie, nie założyć, nie zamknąć tego krótkiego obiegu. Gdyby klapka, gdyby dźwignia była z jednej czy z drugiej strony, no wzrokowo widzi, o nie zamknąłem, jest w tej pozycji, to jakoś to inaczej. A tak to nie wiem, czy zamknąłem, czy nie zamknąłem, czy to było wczoraj, czy, czy poprzednim razem. I kiedyś tak się stało, właśnie nie zamknąłem. Przychodzę do kotłowni, temperatura wtedy była na siedemdziesiąt pięć ustawiona, teraz jest na osiemdziesiąt pięć, na siedemdziesiąt pięć. Klapka zasilania powietrza czy powietrza pierwotnego zamknięta, a kocioł temperatura dziewięćdziesiąt stopni i buja się dalej. Co jest? Mówię. Jakieś fałszywe powietrze. Czyżby przez popielnik ciągnie, czy bo może być przez popielnik ciągnąć czasami jak nieszczelny jest, czasami jak jest y, klapka źle spasowana może ciągnąć, ale nie aż tyle. I okazuje się, że powietrze jest ściągnięte z pomieszczenia kotłowni, komin ciągnie te powietrze, ciągnie te powietrze z jednej i z drugiej strony przez palnik do góry i tu do otworu. W tym miejscu się znajduje otwór krótkiego obiegu, który jest niezamknięty. Powietrze przechodzące przez komorę spalania powoduje, że się drewno dalej, dalej pali i krótkim obiegiem do komina. Nie lubię, jak nie mogę panować nad kotłem, a kocioł ma, panuje, sobie sam robi to, co chce. No, po prostu zdarza się, że człowiek roztargniony, zakręcony, a może jak ktoś z domowników będzie musiał zapomni to zrobić. W tej chwili nawet jak rozpalam, nie ściągam tej, tej, tego na krótkiego obiegu, bo komin ładnie mi to zaciąga, ale <clears throat> po prostu to jest niebezpieczne. W poprzednim kotle miałem podobne przypadki. Jeszcze stoi kocioł do wyrzucenia, czeka na odpowiedni moment do pocięcia, bo to po schodach, to jest kupę, no, no, kupę roboty. I tak miałem taki przypadek, że y, kocioł był na dmuchawę, po wyłączeniu się dmuchawy y, kocioł w dalszym ciągu rozpalał się i wchodził w wysoką temperaturę. Okazało się po zdjęciu obudowy i ocieplenia, że w tym miejscu znajdują się kanały i te kanały powietrzne są tylko poprzyczepiane punktowo do korpusu. Kiedy wziąłem to silikonem temperaturowym, wziąłem, zakleiłem, te wszystkie uszczelniłem, problem zniknął. Z tym, że w tym kotle miałem inne rozwiązanie dodatkowe też, bo przerobiony on był na palnik. W tym miejscu znajdował się palnik i jest w tej chwili zdemontowany, wyrzucony to jest. Za palnikiem robiłem zasilanie, już kiedyś na swoim filmiku puszczałem zasilanie pod rusztami popielnika i do kanałów nadmuchu. I dodatkowo właśnie palnik yy, dostawał powietrze za palnikiem do, do palania spalin i to funkcjonowało, muszę powiedzieć. Z tym, że miałem zrobione tak jeszcze, że na dmuchawie była temperatura ustawiona sześćdziesiąt stopni, a klapka dmuchawy była za pomocą miarkownika ciągu Zamontowana tu wyjście na trójniku z miarkownika ciągu, podłączone było do klapki i klapka była ustawiona na siedemdziesiąt pięć stopni. I kiedy wentylator wyłączał, przy po rozpaleniu kotła wyłączał się, dalsza praca odbywała się na mierniku ciągu. Klapka była otwierana, on sobie zaciągał powietrze ile chciał. Z chwilą, gdy, gdy temperatura siedemdziesiąt pięć stopni była, załączał się. To łagodnie wtedy się odbywało, nie taka dmuchawa raptownie się wyłączy i, i kocioł się dusi. Tutaj to, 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 to łagodnie się odbywało, przymykane było. To funkcjonowało, sprawdzało się i zastanawiam się, czy nie zrobię podobne zasilanie właśnie powietrza wtórnego tutaj zapalnik w tym nowym kotle, ale no to jest jeszcze na gwarancji, muszę z rok czasu przepa-, prze-, poczekać, jak, jak to będzie się sprawował ten kocioł. Jeżeli będzie mnie dalej denerwował, to w tym miejscu tulejkę zrobię, pospawam profilem, przykręcona będzie profilem, powietrze będzie szło. W tej chwili, tutaj w tym miejscu drugi otwór, tulejka i jakiś śrub-, mechanizm śrubowy do regulacji powietrza z jednej strony i z drugiej strony. Wtedy wiem, że jeżeli mi się zamknie z przodu powietrza, klapka powietrza pierwotnego, zostaje odcięty tlen, również zostaje odcięty tlen tutaj na palnik i wiem, że wtedy kocioł nie będzie wchodził, przekraczał temperatury nastawionej. Tutaj przy montażu kotła też w trójnik wsadziłem trochę miejsce, nie, nie bardzo, bo ta temperatura jest troszeczkę odbiega od temperatury w kotle, bo to jest na wyjściu, ale też przyszykowałem się, że w razie czego, gdy nie będzie to działało mi tak, jak ja bym chciał, wrócę do wentylatora, czy ewentualnie założę sobie zasilanie w tym miejscu, bo tu jest wyjście z kotła. Jakiś korpus trzeba po prostu dorobić tam i ewentualnie zrobić w tym miejscu zasilanie powietrza. Ale to zobaczymy, poczekamy.
Przetestujemy dalej, ale naprawdę to rozwiązanie bez dźwigni i właśnie, że człowiek, o, kocioł nie jest odporny na, yy, na człowieka, yy, roztargnienie czy no zapomnienie. Może woda się zagotować. Złe to jest rozwiązanie, trzeba będzie pomyśleć. Pozdrawiam.